Żmigrodzka w kierunku Marino. Wjadę w rękaw do zawracania. Na Orlenie dziewięćdziesiątka piątka sześć zero siedem. dziewięć stopni Celsjusza. Minęła dziewiętnasta. Odjeżdżam po skrzyżowanie. Trafiłem w punkt światła. Ulica Kamieńskiego wieczorowym porą. Wjazd na Karłowice Wincentego Pola.
I teraz bardzo bym chciał udowodnić naocznie moją tezę. Pana proszę troszkę bliżej do mikrofonu. No właśnie chciałem, żebyś się jeszcze nie odzywał, bo było przeprzymocowane to słowo.
Po prawej plac budowy.
Powiedz.
Dom sięgnął pierwszego piętra.
A teraz powiedz szczyszuja. Szczyszuja. Prawda, że w jego ustach Piotrek i Szczyszuja to są po prostu wybitne słowa języka polskiego. I chciałem wam to udowodnić, że jak Piotrek się tylko odzywa, to świat się zmienia. I Szczyszuja w jego ustach jest zupełnie inną Szczyszują niż ta Szczyszuja dziewięćdziesięciu dwóch lat. Piotrek jeszcze żyje, ale już teraz leży pod stołem.
Nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć teraz.
O, proszę. Słuchaj, a ty przychodzisz do
Jazda Wincentego Pola w kierunku Kasprowicza.
Bo ten program, wiesz, byłby najbardziej niskim programem w historii Radia Polskiego.
Jest
Niskim, jeśli chodzi o głosy, nie niskim. Jest jeszcze, jeszcze niżej, to już tam
Się
I nie o muzyce nocą, tylko o Czestopadzie, którym jak już wspomniałem, dwudziesta pierwsza edycja. Czujesz ciężar tego, co się dokonało przez rozumiem, dwadzieścia lat.
Wiesz co, nie czuję ciężaru.
Mieszkańcy wystawili pojemniki,
Czuję się chyba
ponieważ jutro rano przyjedzie samochód i będzie opróżniał pojemniki.
Przyznam się, że zacząłem się raz. Tylko zacząłem się łapać na tym, że z automatu zaczynam myśleć o festiwalu. Kolejną edycję.
I jazda Kasprowicza. Ruch niewielki.